Okej, witam was. Drugi odcinek. Dzisiaj będzie może taki 10-minutowy odcinek. Będzie może troszeczkę lepszy. Mam taką nadzieję, że wam się moje let's play podobają. Lecz moje lawienie tutaj nic nie wprowadza. Ja tutaj lubię grać. Oj, grać ładnie zabicie. Wchodzimy pomału na Shotgun nie ma. Idziemy na dół. Drugie zabicie. Okej. Aj, aj, aj. Nie miało tak to wyglądać. Dobrze, śmigłowiec zniszczony. I tak jak mówiłem dzisiaj <clears throat> w pierwszym odcinku, zrobię materiały dzisiaj może jeszcze z Saints Row'a, Max Payne'a. Zależy, co wy będziecie chcieli. Aj, aj, aj. Aj, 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 w Claymorka wpadłem. Niestety, albo dzisiaj może jeszcze zrobię, jak będzie mi się chciało, jeszcze jeden odcinek z Call of Duty Multiplayera. Więc tak. Biegniemy tutaj. Tu. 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 Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Aj. No i niestety się nie udało.
Spróbujemy zawalczyć z działeczkiem. Jednak się nie udało. Więc spróbujemy dalej tak. No. Piękne statystyki 2 do 12. Niestety odnieśliśmy porażkę. Ja jeszcze zrobię może jeden materiał. No chyba, że uda nam się jeszcze jedną rundę zmieścić. To sprawdzimy. Okej. Ale zrobię tak, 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 tak. Poszukam jakiegoś nowego zespołu. O. Może nam się teraz uda. <laughs> Chociaż nie wierzę. Z moim graniem. <laughs> Trudno. Próbujemy grać, to próbujemy. A jeżeli ktoś mnie nie zna z konta Steam, to jestem Tom4441. A dokładnie teraz PL Air Cartel. Okej, jedziemy. Mój fadzik. Tu już widzę ostra jazda, przegrywamy. Dobrze, dwóch zabitych, jeden dead. To mi się podoba. O, i migracja hosta jeszcze na dodatek nam tu się znalazła. Okej. Weszedłem, coś tam wyrównujemy. No ale chociażby było 1-1. A i dochodzą, dochodzą, nie ma tak.
Okej. Jest 3 do 1. Ładnie zabiłem, niechcący się wystraszyłem, ale to nic nie zmienia. Aj, aj, aj. To może nam trochę dłużej zająć. Więc ja się zaraz będę z wami żegnać, bo najdłuższy filmik to może być 15 minut u mnie, więc no. Nic nie zrobię. Zginę i o, dobra. Cześć, na razie, do następnego odcinka.